Który z węglanów będzie się rozpuszczał najlepiej, prawda, który najgorzej. E, ponieważ iloczyn rozpuszczalności to jest iloczyn stężeń jonów w tym roztworze tak naprawdę, no to możemy śmiało stwierdzić, że im większa jest ta liczba, tym będzie łatwiej rozpuszczalny. No i tutaj ten pierwszy węglan aż rzuca się w oczy, prawda? Także bierzemy sobie jego. Mamy podać wzór tylko, no to, no to będzie to oczywiście ten wzór. No dobra. I teraz mamy drugą część tego zadania, zmieszano sto centymetrów C A C L dwa, czyli mamy C A C L dwa z N A dwa C O trzy. No i tutaj oczywiście tam C A C O trzy, to jako nasz osad. Musimy sprawdzić, czy będzie się wytrącał. No i jeszcze oczywiście do tego, e, co, co tu mamy jeszcze? NaCl, tak? Dobra. No i co? Dobieramy tam współczynniki. No jeżeli się wszystko zgadza, no to właściwie tyle. Także weźmiemy sobie, weźmiemy sobie, policzymy tutaj pewne rzeczy na szybko. Zrobimy tak. E, policzymy sobie liczby moli w pierwszym, w drugim, czyli z tego pierwszego C A C L dwa, no tutaj mamy tyle centymetrów sześciennych, czyli to jest zero przecinek jeden decymetra sześciennego, tak? Ta liczba razy zero przecinek zero zero jeden, czyli będzie to to samo, tylko jedno zero więcej. No i tutaj mamy mol. Czyli to jest tak naprawdę liczba moli C A C L dwa, czyli w sumie tych C A dwa plusów, które tutaj występują. To już jak zacząłem, to napiszemy sobie C O trzy dwa minus. No, chodź, chodź. Dobra, będzie jednak szybciej w ten sposób. No, w każdym razie, no i tutaj ten osad jeszcze pozostaje, reszta się rozpuszcza, także tutaj więcej, więcej nie wymyślimy za bardzo. Tak wygląda ta reakcja w postaci jonowej. No i to N dwa musimy tu policzyć jeszcze, czyli tak samo zresztą, chyba te same są te stężenia, także liczba moli będzie ta sama. To pozwolę sobie skopiować po prostu całość. I tutaj jeszcze raz, czyli tutaj mamy tych C A dwa plusów liczbę moli, a tutaj tych C O trzy dwa minus. No dobra. <clears throat> No dobra. No to e, teraz tak, skoro mamy tutaj liczby moli, no to, no to co? No to przydałyby nam się jakieś stężenia, prawda? Czyli tak, stężenie tych naszych C A dwa plusów w powstającym tym roztworze, no to jest ta liczba moli, która była na początku, no i dwie objętości, które tworzyły roztwór, trzeba będzie dodać po prostu. Tak? Czyli co? Kopiujemy sobie, to jest ta sama liczba, także obojętnie z którego to skopiuję. V jeden plus V dwa, czyli mamy zero przecinek jeden plus zero przecinek jeden decymetra. No i ten sam manewr zrobimy tutaj przy C O trzy dwa minusach, no to będzie N dwa przez V jeden plus V dwa. Oczywiście tak piszę, gdyby to były różne objętości czy coś, żebyście wiedzieli. No akurat w tym przypadku jest to dokładnie to samo, także kopiujemy. No i jakiś kalkulator by się przydał. Dobra, czyli tu mamy zero, raz, dwa, trzy. No i tutaj też. No i to jest oczywiście stężenie, więc w molach na decymetr sześcienny. Niech będzie. Dobrze, teraz tak, mamy jeszcze w takim razie, by trzeba było napisać wyrażenie na iloczyn, czyli K S O powiedzmy, to to jest stężenie tutaj tych jonów i tych jonów, prawda? Do odpowiedniej potęgi, jaką jest współczynnik stechiometryczny, czyli C A dwa plus po prostu razy C A dwa plus razy C A dwa plus, to ja gadam za bzdury, razy C O trzy dwa minus. Dobra, i podstawiamy sobie tak, czyli to razy to musimy sobie podstawić po prostu to razy taka sama liczba. Można to zapisać oczywiście w postaci tamtej dziesiętnej, jak chcecie. Osobiście wolę się posługiwać e, zapisem wykładniczym niż takim, ale wiem, że niektórzy mają z tym problemy z jakichś dziwnych przyczyn, trudno powiedzieć. E, to dobra, no to co? Do kwadratu. Czyli tu mi wychodzi raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dwa, pięć, czyli to jest dwa i pół razy dziesięć do minus siódmej.
No właśnie. No i teraz porównamy sobie to z iloczynem, który nam tutaj podali. No i dzięki temu będziemy wiedzieli, czy osad się wytrąci, czy nie. O, tutaj mamy. No i tak, tutaj mieliśmy do potęgi minus dziewiątej, prawda? Mam nadzieję, że to widać. Tu mamy do potęgi minus siódmej, czyli ta liczba jest znacznie, znacznie większa. Czyli możemy śmiało stwierdzić, że nasze K S O, które policzyliśmy, jest większe niż iloczyn rozpuszczalności, więc bez problemu możemy stwierdzić, że osad się wytrąci. I musi być spełniony ten warunek, że większa nie może być większe bądź równe, musi być większe. Pamiętajcie, dzięki za uwagę, jeżeli pomogłem, daj suba, poleć mnie znajomym, udostępnij ten film znajomym, cześć!